Cześć wszystkim, Naitsabes z tej strony, a dzisiaj muszę wam powiedzieć o czymś bardzo ciekawym. W 2023 będzie premium content, a już tłumaczę, o co chodzi z premium contentem. Modern Warfare 2 miało być najnowszym Call of Duty przez następne 2 lata. A jednak wyszły informacje, że będzie jakiś nowy content płatny w 2023. Ale nie będzie to nowy Call of Duty jako nowy tytuł. A więc w tym momencie wszystkie informacje się zazębiają. Gdzieś tam inne informacje, inne rzeczy, które zauważyłem i wydaje mi się, że wiem, co może nas oczekiwać w bliskiej przyszłości. Kampania w Modern Warfare 2 kończy się tak naprawdę bez takiego konkretnego zakończenia. Kończy się trochę tak jak filmy, gdzie już widać, że będzie następna część. I w tym momencie gdzieś tam złapałem parę rzeczy naraz. Jakiś czas temu dodali w Modern Warfare 2 i Warzone 2 takie intro na styl Marvela. Jeżeli ktoś jest fanem Marvela, tak jak ja, od razu wie, o czym mówię, czyli wchodzi napis, w tym wypadku Marvela, a tutaj Call of Duty, gdzieś tam pokazane są postacie z różnych filmów. Jest to po prostu, można powiedzieć, kopia tego, jak jest intro Marvela. Tylko oczywiście wykorzystując postacie i sceny z Call of Duty. A więc czemu o tych rzeczach wszystkich powiedziałem tak? Praktycznie wydawałoby się, że nic się nie łączy. Chodzi tutaj o to, że najprawdopodobniej content premium, czyli płatny w 2023 będzie to kolejne single player story w Modern Warfare 2. Po prostu takie dodatki do kampanii. A teraz, co dokładnie mogłoby być? Wydaje mi się, że jeżeli tak nawiązując do Marvela, że gdzieś tam Call of Duty jak zwykle chce coś w pewnym tam stopniu odgapić, bo umówmy się, Warzone było odgapieniem gdzieś tam Fortnite'a czy PUBG, jeżeli chodzi o Battle Royale. DMZ też jest gdzieś takim Escape from Tarkov. Dużo rzeczy oni często biorą i próbują swoją wersję tego. Mam wrażenie, że wzięli pomysł Marvela, gdzie filmy mają jeden wielki universe, a z niego wychodzą różne pojedyncze filmy różnych postaci. Dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi w Marvelu, często jest tak, że mamy filmy Avengers, które są połączeniem wszystkich postaci, ale też mamy pojedyncze typu Czarna Pantera, Iron Man, Kapitan Ameryka i wiele innych. To są filmy dla tych konkretnych postaci, ich osobne gdzieś tam wątki. Ale potem się spotykają w tych większych. Mi się wydaje, że mogą chcieć zrobić na przykład dodatek o Ghostie i będą stricte będzie się grało, albo będzie się z. Przynajmniej wiadomo, że ta fabuła będzie się opierała na Ghostie. Może inna będzie dla MacTavisha, czyli Soapa. Może jeszcze inna będzie dla Price'a, jak się poznał z Laswell. Może być tak naprawdę dla każdej postaci w uniwersum Modern Warfare. I w ten sposób te dodatki dla nich byłyby dodatkową gdzieś tam fabułą, uzupełnieniem tym, co chcą stworzyć, czyli takim właśnie Marvelem, takim swoim własnym uniwersum Call of Duty, gdzie wszystko jest połączone i zrobić takie właśnie odgałęzienie od tej głównej story, która jest w Call of Duty, w Modern Warfare 2 i w tym wypadku może w Modern Warfare 3, a jednocześnie mamy coś takiego, że gdzieś tam To jest też napływ gotówki dla nich, a jednocześnie nie muszą robić płatnych takich rozwiązań, jak kiedyś były map packi czy inne rzeczy, gdzie dzieliło trochę społeczność, bo map packi jednak dzieliły społeczność, kto kupił, kto miał, grał. Po paru miesiącach coraz mniej ludzi grało i koniec końców było ciężko na tym grać, więc może w ten sposób chcą dalej utrzymać właśnie te darmowe mapy, darmowe update'y, a jednocześnie będą mieli zastrzyk gotówki, jednocześnie będzie nowa fabuła, będą mogli urozmaicić ją trochę, może nawet też, można powiedzieć tak jak jest Disney Plus, gdzie dla Star Warsów, czy właśnie Marvela, gdzie robią właśnie takie różne seriale, mają być uzupełnieniem tego głównego wątku w uniwersum, w tym wypadku uniwersum Call of Duty. Myślę, że te wszystkie rzeczy po prostu gdzieś tam się tak ładnie zazębiają, że to może być ich plan. Ich plan na 2023, skoro już wiemy, że będzie premium content, czyli będzie jakiś tam content płatny w grze. Więc tak mi się wydaje, że to będzie po prostu w tym wypadku na przykład jakaś fabuła, albo przynajmniej mniejsza fabuła dla Ghosta, Soapa osobno, Price'a, może nawet dla wszystkich, może będą to w epizodach. Nie wiadomo, jak to rozegrają, ale myślę, że to będzie to. To będzie właśnie ten content na 2023. Bardzo ładnie się to wszystko zazębia i bardzo bym się zdziwił, jeżeli poszliby w inną stronę. Ale pewnie więcej informacji na ten temat będziemy wiedzieć za niedługo. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim płatnym kontencie, czyli coś, co będzie obowiązywało nie dla wszystkich, po prostu dla tych, którzy są zainteresowani uniwersum Call of Duty, kampanią, czy nawet tak jak Warzone 1 i Warzone 2 mają jakieś swoje fabularne znaczenie w tym uniwersum. To nie jest po prostu tak, że randomowo sobie ludzie przylecieli i walczą. Jest jakieś uzasadnienie, czemu tam jesteśmy i czemu tak jest. Piszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję. Mam nadzieję, że wam się podobało jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem.